Z redakcją miesięcznika Star Wars Comics i również obecnie kwartalnika Star Wars Comics wydanie specjalne, którą mam przyjemność reprezentować. Nazywam się Jacek Drewnowski, jestem redaktorem tego pisma. Chciałem zacząć od tego, że kiedy spotykaliśmy się tutaj rok temu, być może niektórzy z Was byli na tym spotkaniu, w kioskach był dopiero pierwszy numer Star Wars Komiksu. Rozmawialiśmy o jakichś tam planach na najbliższą przyszłość. Nie wiadomo było, jak to będzie wyglądało. Czy pismo się utrzyma, czy odniesie jakiś sukces, czy też trzeba je będzie zamknąć po pół roku. W tej chwili no, jest rok później, w kioskach jest już 13. numer pisma i drugi numer kwartalnika Star Wars Comics wydanie specjalne. I wszystko wskazuje na to, że za rok spotkamy się tu znowu. Nie jest generalnie tak źle z tą sprzedażą. To taka wiadomość dość dobra na początek. Mamy październik, teraz wychodzi album. Kolejny album wychodzi w grudniu, przy czym to jest kolejne dziedzictwo. I potem w lutym albo w marcu będą drugie Mroczne Czasy. Generalnie to jest 2-3 miesiące, no właściwie dwa, tak? Październik, grudzień, luty.
A bo będziecie naprzemiennie z dziedzictwem wychodzić, tak?
Tak, ale to za chwilę i tak kończymy, tak?
Co 2 miesiące.
Bo jedno dziedzictwo zostało, wyjdą drugie Mroczne Czasy.
Mhm.
W tej chwili nie ma żadnego jeszcze kontraktu, nie, że tak powiem, nie pociągajcie mnie potem za konsekwencje, no ale to jest na 90% właściwie klepnięta koncepcja.
Czyli jak
Wstrzymujemy Mroczne Czasy, wstrzymujemy dziedzictwo, wydajemy Kotora, potem Vector. Rebeliona omijamy.
właściwie będą wyglądać przyszłość Gwiezdnych komiksów? W tej chwili jak to wygląda precyzyjnie?
Przyszłość jest w ciągłym ruchu, jak powiedział Yoda. Nie, no precyzyjnie jest tak, że chcemy wydawać album raz na 2-3 miesiące, tak? Ja bym wolał na 2, czyli 6 albumów w roku. No to jeśli będziemy wydawać co 2 miesiące, to na wiosnę 2011 byśmy skończyli Kotora i wtedy wszedłby Vector.
Przyznam, że wiosna 2011 roku to jest troszkę odległa perspektywa, no ale jeśli te komiksy będą się sprzedawać, jeśli będziecie je kupować i czytać, to nic nie, znaczy nie ma żadnego powodu, żeby miało być inaczej. Po prostu będą wydawane.
Jak rozumiem, sprzedają.
Sprzedają się, tak.
Trudno je kupić.
Do tego stopnia, że pierwszy tom Dziedzictwa był dodrukowywany.
A w wersji zeszytowej co przewiduje się w najbliższym czasie?
W wersji zeszytowej przewidujemy w najbliższym czasie, w połowie października, ułożyć plan wydawniczy na <laughs> kolejne miesiące. W tej chwili mamy plan wydawniczy do lutego przyszłego roku, to znaczy kontrakt jest podpisany na numery do lutego przyszłego roku. Wiadomo na 100%, to już zresztą na pewno zainteresowani wiedzą, że w trzecim numerze kwartalnika Star Wars Comics wydanie specjalne będzie komiks Jango Fett Open Seasons. W czwartym najprawdopodobniej Generał Grievous. Nie no, to dzięki.
W sumie to jeszcze pogadamy.
Mówię, mam nadzieję, że spotkamy się za rok. Na razie wszystko na to wskazuje. Niedługo się szykujemy do podpisania kolejnego kontraktu na kolejne numery kwartalnika i miesięcznika. No i bardzo, bardzo się cieszę, że czytacie to fajne pismo.
Czyli czeka nas świetlana przyszłość.
Czyli jednym słowem Egmont jest zadowolony ze sprzedaży Star Wars w Polsce. O tak.
Egmont jest zadowolony ze sprzedaży Star Wars w Polsce.
O to chodzi.
Nie są to jakieś oszałamiające liczby, nie są to kolosalne zyski dla tak dużego wydawnictwa, ale jest to projekt, do którego mamy serce po prostu, w przeciwieństwie do różnych innych.
Ale jest zadowolony. Czyli to dopiero przyszłość.
Także mówię, no wszystko wskazuje na to, że spotkamy się za rok. Zapraszam na stoisko Egmontu, gdyby ktoś chciał jeszcze ze mną pogadać. Niech moc będzie z wami. Do zobaczenia.